No to ja to co tam co nieco o zwierzętach to wiem. Jedna krowa była w zoo i mi trochę poopowiadała. Mhm. Offczarek. Teściowa i synowa, teściowa i synowa. Co byście pomyśleli? Teściowa i synowa. O, będzie się działo. No, mi się działo. Rut i Noemi. Dwie wyjątkowe kobiety w Słowie Bożym. No, teściowa i synowa. To jeszcze były wdowami i do tego mieszkały w Moabie, nie w Izraelu. Zostały wdowami kobiety dwie, teściowa i synowa. I ta sytuacja, no już nie była wesoła. No, kobiety, które były wdowami, no miały ciężko. Miały ogólnie bardzo ciężko. Ale Rut była z Moabu, a Noemi była z Izraela. No i ta Noemi mówi, to ja wrócę do tego mojego Izraela, wiesz, Rut? A Rut mówi, ja to pójdę z tobą, wiesz? Ja to idę z tobą. A Noemi mówi, ale zostań, proszę cię, zostań. A Rut mówi, nie, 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 ja chcę iść z tobą, bo cię kocham. Synowa kochała teściową. No, że nie chciała jej zostawić. Rozumiecie, ona mieszkała w Moabie, tam miała swoją rodzinę, znajomych i tak dalej. Rut, nie? Mieszkała tam. I Noemi mówi, że ona wraca do siebie. I żeby Rut została. A Rut mówi, nie, ja idę z tobą. Miłość jest dla mnie ważniejsza. No i Noemi narzekała też na pewno, ale nalegała, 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 ale Rut poszła i tak. I pomyślicie sobie, że Noemi pewnie była fajną babką, dlatego Rut z nią poszła. Ale w Piśmie Świętym czytamy, że Noemi to nawet do siebie Noemi nie kazała mówić, tylko kazała mówić Mara, Mara, bo że jest pełna goryczy. I z taką pełną goryczy ta Rut poszła. Kochała swoją teściową pełną goryczy. No. I nie dość, że przyszła z nią do Izraela, gdzie wszyscy jakby byli inni. Ona była inna wśród Izraelitów. No z Moabu, więc prawdopodobnie miała inny kolor skóry, inaczej wyglądała. No więc była inna w tym towarzystwie. Inny Bóg. Mają swojego Boga, swoje zwyczaje. Rut mówi, idę, bo kocham.
I zaczęła pracę. Od razu poszła na pole i zaczęła zbierać kłosy. Była inna, była kobietą. I poszła zbierać kłosy. Wow. Poszła pracować. Tam jest nawet napisane, że ona nawet przerw sobie za dużych nie robiła, tylko tak bardzo pracowała. Jak przyjechał właściciel pola, boss, to on się zapytał, a kto to w ogóle jest? A powiedzcie mi, kto to jest w ogóle? No i oni powiedzieli, że to jest taka tam synowa Noemi, twojej dalekiej krewnej. I on się nią zajął i zaopiekował i w ogóle. No, doczytajcie, co tam dalej było w tej historii. Ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz o Rut. Ważną. Pan Bóg wprowadza do Izraela Moabitkę. Kogoś innego. Nie Izraelitkę, nie Żydówkę, tylko Moabitkę. Pan Bóg zauważył serce Rut. Zauważył, że ona kocha. I on stwierdził, ty jesteś moja, bo kochasz, bo masz takie serce, że poszłaś ze swoją teściową, mimo że to było dla ciebie trudne, że idziesz do pracy, mimo że to jest dla ciebie trudne. Jesteś inna i może się z ciebie naśmiewają, ale kochasz, więc jesteś moja. Tak bardzo do mnie pasujesz, tak sobie pomyślał Bóg. Ja z kolei sobie tak myślę. Na tyle, co znam Boga, to tak pewnie pomyślał, że jesteś piękna, bo kochasz. No, bądźcie piękni, kochając. Do zobaczenia. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie, na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.